Siemano, z tej strony Krzysiek123, a to pierwszy odcinek serii Zagrajmy na serwerze Skyblock. Tak, pod komentarzami na pewno będzie napisane: zgapiłeś od kogoś, zgapiłeś od swojego brata. No i to ostatnie to może prawda trochę, ale tylko trochę. Że zgapiłem od mojego brata Bejwekera sama. Ale tak to sama wpadłem na ten pomysł. Trochę już zrobiłem na tym serwerze. Trochę. Ponieważ nie chciałem się wcześniej nagrywać, to teraz nagrałem i jest. Tak. Nie będzie. I teraz powiem wam bardzo smutny fakt. Nie będzie serii Zagrajmy na serwerze Survival Zacraftu z Darią. Czemu? No, nie wiem z jakiego powodu. Dostałem bana, ale dostałem niestety. Nie moja wina. Oczywiście to nie moja wina. To wina jakiegoś admina. Ale na pewno nie moja. Ja nic nie zrobiłem. Tak, teraz idziemy na spawn kupić piasek. Ale lagi mam trochę. Skończymy o 15 po piątej, bo zaczęliśmy chyba o piątej, a więc... Co za gościu? P202. Znam gościa. Znam, naprawdę. Przepraszam, mam trochę katar. Trochę tylko. Tu chodził Herobrine. Naprawdę tam chodził Herobrine, bo tam gdzie chodzi Herobrine jest szkło. Oczywiście chciałem nakręcić z Herobrine, ale Bejweker sam nie pozwolił mi. Wszystkie myszy kupujesz bądź sprzedajesz przedmiot. Stan twojego konta możesz sprawdzić, wpisując money. Wykorzystywanie te w sytuacji, gdy cena zakupu jest niższa niż cena sprzedaży, należy niezwłocznie zgłosić się do administracji. Wykorzystywanie tego typu niepotrzebne grozi banem. Tak. A to jest sklep czy skup. No Boże, pewnie również na Facebook. Zapraszamy również, żeby serwer utrzymał się na wysokim poziomie. Zakup dodatek na naszej stronie. Ale zrymowali. Gaz, To jest sklep. LOL. Słodycze. Słodycze. Dobra. Szukamy teraz. Czego tu? Aha, piasek. Piasek nie do sprzedaży. Dziwne. LOL. LOL. LOL, nie można kupić piasku. Można kupić piasek. Na 159 sztuk. Dobra, wracamy na home. Nakręcę tą trochę z tego serii, a potem może nakręcę z Herobrine, a jeszcze nie jestem pewny. Już nie wiem, chyba nie. Nie wiem, jeśli Baywaker sam mi pozwoli, to nakręcę. Skopiemy kobla, ponieważ będziemy musieli sprzedać. Ale gdzie tu się sprzedaje? A za dużo. 4 będę musiał na to, o. Na wyspę. O. Shiftem, żeby nie spaść. O, dobra. Idziemy na spawn. Dobra. Oczywiście trochę z Herobrine'a to zgapiłem od mojego brata Baywakera sama. Polecam jego filmiki. Oraz od trochę, no tak troszeczkę, bardzo troszeczkę od Minecraft Blowa. Pozdro, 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 pozdrawiam Minecraft Blowa i całą ekipę Kwadratowej Masakry. Oprócz Bartka z Bartka. Nie lubię go. Tak. Im to sprzedać. O, co tu pisze? Sklep ogólnodostępny. P. W. P. L. Super World. Idziemy tam. Dlaczego nie mogę wejść? Bądź zajebisty kup VIPa. Tak. Zapisał zakaz używania wulgaryzmów, tak? On sam używa. Dobra, tu jest sprzedaż. Kupno. Sprzedam.
No i straciłem kobla, haha. Jakiś gościu, który się nazywa Marcin. Nie znam gościa. Kupno. Piasek jest po 150, tutaj mamy 45. Żelazo. A diament po ile? 2000, a sprzedaż diamentu? Nie ma. No bo skąd weźmiesz diament, jak nie sprzedasz, to... Dobra, wiem. Home. O kurwa, napisałem z caps lock. O kurwa, napisałem z caps lockiem, a to Grzesi panem. Dobra, teraz musimy wykopać trochę cobblestone'a, ponieważ musimy sprzedać go potem. No to nie jest taki, no, wielki generator. Zrobił go mi Babykerson, bo to jest trochę wstydliwe, ale ja nie umiem. Normalni ludzie zrozumieją, że ktoś nie umie, a drugi umie. A tak się wyrażę, cymbały nie wiedzą, nie zrozumią tego i będą się śmiać z ciebie. No i mówię, to są cymbały. Wypadać, wypadać, głupie lagi. Czekajcie, tutaj... Nie, tutaj nie można mieć chyba gildii, bo to jest skyblock. Nie, poczekajcie, bo... Tu, tu i tu, tak. A moje klocie. Ej. A moje klocie. Łup, łup, łupa, Gangnam Style. Łup. A moje klocie. Dobra. Wertes! Ty. Wertes! Ktoś się pod niego podszywa na pewno i myślą, że są koksy. Się podszywają pod innych. I myślą, że to są koksy. Ja takimi gardzę. Nienawidzę takich, chociaż kiedyś jak byłem głupi, to też się tak kiedyś podszywałem, ale to... Już tak. A ten walczy patykiem, no. Niedobra samica, niedobra samica! A moje klocie.
Już jeszcze. Spadaj, spadaj. Zła samica, zła samica. Jeszcze 2 minuty nam zostały.
Ty nagrywasz?
Zostały nam 2 minuty. Idziemy na wyspę. Kopać cobblestone. No co za dzieci Neo. No co za dzieci Neo, nie? Ciekawe, gdzie jest ten Vertez. Jest Vertez! Vertez! Vertez, Vertez! Jak to wygląda? Skin w Vertezie. <laughs> To na pewno nie jest Vertez, przecież żartuję. Dobra, idziemy, została nam minuta. O. Ty, na, Mumba, Mumba, Pumba. Pupa, nie? Zrobię też trochę poza odcinkiem, bo nie będzie chciało mi się tak czekać na robienie następnych odcinków. Będę robił poza odcinkiem. Zrobię także taki informacyjny odcinek, ale nie wiem kiedy. Ale zrobię, obiecuję. O, pora się żegnać. Na pożegnanie pójdziemy sprzedać cobblestone. Szybko do Go Go Power Rangers. Vertez, jak mnie to wkurza. A dlaczego akurat na ten serwer wchodzą takie te, a nie na Creeper World na przykład? Lima, Gustavo Liman, co? Dobra, szybko, szybko, bo mi zaraz... A ja najwyżej do 15 minut mogę nagrywać na razie. Szybko, jak będzie 17, to już będzie po mnie. No dawaj, go go Power Rangers! No. I postaram się takie brzydkie słowa, niekoniecznie przekleństwa, ale takie brzydkie słowa cenzurować. Naprawdę.